I a propos zawieszenia. Nie wiem, jak jest u innych sprzedawców, ale ważne, żebyście też zwrócili uwagę i się dopytali. Panowie z danego salonu, jak ustawiliście zawieszenie? Powinno być ustawione na zero. Co to znaczy? Że pracownicy przy przeglądzie zerowym muszą sprawdzić, jaki jest zakres regulacji. I ustawiamy na punkcie zerowym, czyli na środku. Bardzo ważne, bo jak tego nie zrobicie, to praktycznie nie będziecie wiedzieli, czy cztery kliki w prawo, prawa, lewa laga, czy w lewo, czy utwardzić, czy zmiększyć. Punkt 0 jest oczywiście ustawiony i na to też zwróćcie uwagę. Jak nie wiecie, to od razu skonsultujcie się ze sprzedawcą. To jest bardzo ważne. I pamiętajcie, że jak regulujecie górę w zawieszeniu przednim, to pamiętajcie o tym, żeby regulować również powrót, bo jak utwardzicie bardzo mocno i dobijecie zawieszenie, no to bardzo długo będzie wracało. Z tyłu tutaj można zobaczyć, jeśli chodzi o nowy XR, macie już całkowicie nowe zawieszenie. Tutaj wcześniej było to schowane, ta regulacja, i teraz macie tutaj aż dwie regulacje, jeśli chodzi o utwardzenie, bo tu kolega, który nagrywa, jest również właścicielem. Tutaj mamy tak naprawdę podwójną regulację twardości. Możemy sobie ustawić na przykład do jakiejś wolniejszej jazdy enduro, a jak jeździmy szybko w MX-ie, to też mamy drugą wajkę. I oczywiście też macie ustawione na punkt 0, w prawo, tak jak strzałeczki wskazują, albo jest twarde, albo miękkie i jeszcze macie tutaj ustawienie wolne i szybkie. Bardzo fajne. Tak samo powrót jest na dole i przede wszystkim sprawdzacie, czy zawieszenie było sprawdzane, regulowane i smarowane. Tutaj ma kolega, tak jak pokazywałem wczoraj, ustawienia i tego się trzymaj, bo jest w odpowiednim momencie obrotowym. A jakim momentem dokręcili, bo tam się widziałem, już pytaliście, to Wam napiszę i zrobię też o tym materiał, więc na to zwracajcie uwagę.